Cześć, mam kolejną powtórkę, teraz nasyłaną przez Gogetę. Zostałem poproszony o subiektywną ocenę. Została mi też powiedziana tutaj taktyka, jaką miał zagrać Gogeta i Quantum. Mianowicie plan był taki, że Gogeta pójdzie w bombardy, a Quantum ma pójść w coś, co będzie osłaniało te bombardy. Jak widzicie, wyspy są małe. I z tego, co tu widzę, bombardy by w każde miejsce, nieważne skąd by sięgnęły. Taki był plan i zostałem poproszony, żeby właśnie oceniać ten plan, czyli nie mówić, że a, można było zrobić to inaczej, czy coś takiego, tak dalej, tylko raczej realizację tego planu, jak to wyszło. Mamy Dętkę i Kaprocia w przeciwnej drużynie. Dętka poszedł w Europę, Kaproć w Azję. Trochę późno Dętka i Europę kliknął. Kaproć chyba ma pierwsze średniowiecze? Nie. Gogeta ma pierwsze średniowiecze. Pół, Quantum. Gogeta będzie później. A trzeba przyznać, że no tak przyspieszyłem trochę, bo tu na wodzie się za dużo nie dzieje. A tu chyba była jakaś walka o górę. Oraz jakieś potyczki wodne. Także trzy stocznie, trochę mało w porównaniu z pięcioma stoczniami Kaprocia. O. No i tutaj w sumie jest atak na Dante. Dante przejął to. Quantum przejął to. Tutaj bitwa morska, Quantum to zdobywa. I tutaj w sumie te okręty zniszczyły, płyną na górę. Tu się trochę wycofują, trochę poniszczą. No i dotypowałem 4 dżanki. Czemu 4? Gdzie jest reszta dżanek? Strasznie tutaj wygląda od Quantuma. Znaczy tutaj widać, że Kaproć praktycznie tą wodę kieruje, nie? A surowców nie ma dużo, bo tu jest 10 tysięcy żelaza, tu jest 5 tysięcy żelaza. I trochę drzewa. Tutaj podpłynęły junki, Gogeta do broni. Tutaj płyną też junki. Ale Quantum to drzewa w sumie nie ma dużo tak na styk, a Kaproć ma drzewa w ciul dużo. O, tu płyną te galery. Co one, gdzie one płyną? Co one mają? A tutaj jakiś dystans idzie? Co to? To są szermierze. Ojeju, ale szermierze to przyszło. No, nie spodziewałem się, że tak będzie. Jejku. Ile tych szermierzy jest?
20 szermierzy tak poczyściło. No, ale to się nie ma co dziwić. W końcu 16 obrażeń co sekundę. To jest maszynka do zabijania. Się zastanawiam, co by było, jakby to tutaj zdesantował. Przecież tu nie ma nic do obrony. To by pojeździłem po ekonomii. Tym bardziej, że z tego co widzę, Quantum ma problemy z drzewem, więc nie mógł budować wieżyczek. I musiałby się opierać na Gogecie, który Gogeta też nie ma za dużo drzewa. A tutaj o tą wyspę nie widziałem, żeby cokolwiek się działo. Tak sobie patrzyłem. Tutaj w sumie cały czas widzę przewagę Gogeta walczy Europą. A tu jest Quantum, Junkie. Warshipi. Też są warshipy. Kaprocia. No i Kaproć ekonomicznie stoi ładnie. Quantum dobudował porty. Na 5 jest, a tu jest tych portów teraz 7. I ekonomicznie Kaproć dalej czas jest do przodu z drzewem. Ile on ma? W sumie porównajmy to. 46 na drzewie. Quantum. Czekaj, 23 roboli mu stoi. Tu miał taką sytuację, okej. A wydobywa mu... Ale tak ma więcej robotników, tylko... No to tak dziwnie wygląda. A jak już padł została do Gogeta 57, trochę na zbożu, na drzewie i na kamieniu 31. To tutaj na tym jednym kamieniu 31. Aha, może być jeszcze... Nie. Nie będzie jeszcze. Gogeta 10 na zboże, 5 łódek. No i mniej, no Gogeta, znaczy Gogeta, Dantka. Dante ma w sumie mniej. I Dante to jest to, co w sumie tutaj ja ogólnie nagrałem to drugi raz, ponieważ pierwszy mi się źle nagrał. Nie miałem głosu włączonego. Ale tutaj widać, że zrobił bombardy, lecz Dante to wyspotował. Oraz trochę tych domków nie rozumiem, bo w razie desantu, tak jak przed chwilą mówiłem, bo to się zdesantowało tutaj, to to mogłoby cię wybronić, a w tym momencie te domki w środku nic nie zrobią. To no powinien być jakiś odstęp, że w razie czego mu zrobić tych wieśniaków do obrony. I tutaj widzę, że Gogeta wydał dodatkowe drzewo, żeby budować domki, mieć 150 populacji, a Dante nie. I on poszedł w Polskę. I tutaj Polska jest dobrym wyborem, ponieważ surowców jest mało. I tak naprawdę postawienie tutaj fabryki kamienia, fabryki kamienia, fabryki kamienia i to jest wygrana gra. Wtedy odcina się przeciwnika od surowców, się go wykończy ekonomicznie.
Tutaj Quantum wysłał jakieś warshipy, żeby bronić, ale tutaj już płyną kolejne warshipy Kaprocia. I w tym momencie to jest dość duży koszt. A pamiętajcie, że jedna bombarda to jest prawie 1000 drzewa, więc no to i właśnie to nie, to nam tysiące drzewa. A wyspy są przeciwnika. Tutaj trzeba powiedzieć, że Kaproć i Dentka znowu wysłali, budują kolejne. Tu mają jakieś działo, żeby w razie czego nie powstała żadna wieżyczka. Tutaj cały czas Dentka sobie mógł spokojnie wydobywać. Tutaj wydobywałem, a to jest resztka. No i tutaj w sumie nie wiem, czy to był dobry wybór, już lepszy byłyby chyba galeony, żeby odbić wodę, ale w tym momencie to już raczej no jeżeli AZ tego nie odbija, tego nie odbije. No to jest koniec. Gogeta się poddał. Quantum się też poddał. No to już woda została zdominowana i ci gracze nie mieli surowców, czyli zdominowanie wody, odcięcie przeciwnika od surowców i zdobycie wysp. No, zdobycie wysp często robi przewagę, a w tym przypadku to wygrało. Pomysł nie był zły, bo trzeba powiedzieć, że bombardy to by naprawdę dużo zrobiły. Ale jednak trzeba było też chyba powalczyć o te wyspy i zdobyć przewagę ekonomiczną, bo jednak War Selection to jest tak naprawdę gra ekonomiczna. Przeważnie w 80% przypadkach albo przy dłuższych potyczkach zawsze wygra ten, co będzie miał lepszą ekonomię. I tutaj możemy jeszcze zobaczyć Quantum wychodząc mając tyle, Kaproć w sumie też miał, o teraz też miał mało. Ale Kaproć na wodzie jednostek ma więcej, plus ma więcej portów, więc on to pewnie ma 5 portów na 9 portów i taka sama ilość drzewa. Tu jeszcze robole nie wydobywałem, więc można jeszcze zobaczyć, ile jest roboli. Ale Kaproć ewidentnie miał mniej roboli i wszyscy 100% drzewo. Piękne, to można powiedzieć ładne zagranie. Żeby nie powiedzieć piękne, ale to tak, to nie wiem, czy to była taktyka, czy on tak zrobił, ale że to była taktyka, to bardzo ładna i bardzo skuteczna. Gdzie on wydobywa? Ograniczyć ilość robotników, mieć więcej jednostek. W sumie tak ogólnie grają. <laughs> Mniej robotników, więcej jednostek. No i w tym wypadku to wygrało. Tak mocno.
Dobra, nie ma co. Mam nadzieję, że to nie będzie zły z mojej oceny. Tak jak mówię, to co mnie zabolało to tutaj to. No i te wyspy w sumie zrobiły robotę. To jest 10 tysięcy, 10 tysięcy, to jeszcze jest jakieś dodatkowe 10 tysięcy, więc 40 tysięcy drzewa zrobiłoby różnicę w tej grze. Tak samo Polska. To już jest Polska, tam nie ma Polski. I tutaj Polska wydobędzie to, wydobędzie to, bo to też się kończy. No to i zaraz buduje kopalnię kamienia. <clears throat> Robi kutry i w tym momencie bombarda czy coś nie jest w stanie tego pokonać. A jedzenia to raczej nie zabraknie, bo jest woda. Dobra, dziękuję za oglądanie. Do następnego, cześć.